Siemanko widzowie, witajcie! Czy AMX 50-100, już można powiedzieć legendarny czołg 8 poziomu, magazynek francuski, dalej daje radę? Sprawdźmy to. Losowanie bardzo trudne. SET od tyłu, dobra, spróbujemy pokryć. Okej, chyba próbuję się coś... A i to było słabe, to było bardzo słabe niestety. Strzeliłem do superkonia. 268 z lewej może do mnie chyba zaraz strzelić, dlatego muszę się cofać jak najszybciej. 268 mnie nie widzi, celuję po włazie, bo nikt inny chyba do mnie strzelić nie może. Może znowu w 268 strzelę. Raz, wchodzi. Ostatniego nie próbuję, ładuję. Zauważyłem również w międzyczasie, że nasza druga strona tak średnio sobie daje radę. Wceluje się, jest Szarfutur. Musimy skupić celownik do końca. I pierwszy strzał wchodzi, nie wiem czy zdążę. Zdążyłem oddać drugi strzał, AMX-owi nic nie zrobię i to jest ten moment w AMX-ie 50-100, w którym nie wiemy co robić. Mamy 4 pociski, czy ładować minutę, czy nie. Akurat w tym wypadku to jest łatwa decyzja do podjęcia, czyli ładuję, ale generalnie uwierzcie mi, że tego typu magazynek ma sporo minusów. A korzystając z okazji, że jeszcze ładuję, bardzo chciałem pozdrowić Fyrtka, Kobrę, Pawła, Blo, Patryka, którzy właśnie chcieli zobaczyć popularną setkę na bitwach na żywo. Dobiłem Szarfutura, bardzo długo czekałem, nie chciałem się wychylać. Aha, jednak jest celowany. Strzelił do nas raz. Fajne jest w AMX-ie 50-100, że możemy na magazynek zabrać właśnie przeróżne pojazdy, 5 strzałów po 300 i taki AMX M4 schodzi. Z racji tego, że grałem bardzo zachowawczo, mogę sobie pozwolić na taki wyjazd już w tym etapie bitwy. Bardzo ostrożnie starałem się właśnie wymieniać, nie tracić głupio HP-ków na początku. Poza strzałem od E5, no to prawie, że nic nie zbierałem. A zanim przejdziemy do kolejnego magazynka, to krótka przerwa na reklamę. Zastanawiałeś się, w jaką grę mobilną mógłbyś pograć, kiedy masz już dosyć WOTA? Oczywiście w Raid Shadow Legends, która jest partnerem dzisiejszego odcinka. To zupełnie darmowa gra RPG z ponad 650 czempionami. Jest ona całkowicie darmowa i dostępna na komputery, jak i telefony. W tym momencie pobrało już ją ponad 80 milionów graczy. Gra jest naprawdę wciągająca, ale kiedy zrozumiesz, jak działa system gry, jest naprawdę satysfakcjonująca. Bossowie są niesamowicie trudni, a pokonanie ich daje poczucie spełnienia i nagrody za ciężką pracę. Każda wspaniała gra ma swoje poważne wyzwania czekające na końcu. W Raid Shadow Legends tym końcowym etapem jest wieża zagłady i to nie lada wyzwanie. Ale ta ogromna wieża to w zasadzie więzienie. Arbiter walczyła z grupą naprawdę okropnych złoczyńców dawno temu, ale nie była wystarczająco silna, by ich na dobre pokonać. Zamiast tego zamknęła ich w ogromnej superwieży, dopóki nie znalazła sposobu, jak się z nimi uporać. Wieża zagłady się zawala i to od nas zależy, aby wejść tam i powalić niektórych, zanim uda im się uciec. Zwykłe piętra wieży zagłady są dość łatwe do pokonania, jeśli masz silny zespół, ale bossowie są naprawdę twardzi, a kilku bossów wymaga specjalnych mechanik, żeby je pokonać. Jak król skorpionów, prawie nie otrzymuje obrażeń, chyba że zredukujesz jego maksymalne punkty życia, a jeśli go atakujesz bez shield buffa, szybko zniszczy cały twój zespół. Raid Shadow Legends staje się coraz większy i lepszy z jedną z najbardziej oczekiwanych funkcji Live Arena PvP. Raid pozwala ci walczyć z innymi graczami na żywo, wybierając i banując czempionów przed pojedynkiem, aby wyłonić ostatecznego wojownika. Nie walczysz tylko o prestiż, Live Arena przynosi również niezwykłe nagrody. Mówię tu o nowych zestawach artefaktów, fragmentach dla legendarnego czempiona z frakcji Void, oraz specjalnych herbach Live Arena, które odblokowują potężne nowe bonusy w wielkiej sali. A dla wszystkich użytkowników Amazon Prime czeka drop, który pomoże wzmocnić waszych bohaterów. Jeśli jeszcze nie zacząłeś grać, to na co czekasz? Użyj mojego linku w opisie lub zeskanuj mój kod QR, aby otrzymać niesamowite bonusy. Mówimy tu o epickim bohaterze Drake z frakcji Lizardman i innych przydatnych rzeczach jak uzupełnienie energii, książki umiejętności, boostery do expa. Kiedy już wejdziesz i będziesz miażdżyć swoich wrogów, znajdź mnie pod nickiem KamilEater, a jeśli będziesz wystarczająco szybki, możesz dołączyć do mojego klanu, więc wystarczy kliknąć mój link w opisie i zobaczymy się na polu bitwy. Jest STRV, który jest bokiem. Najważniejsze w AMX 50-100 jest to, żeby kogoś zgąskować, bo jak kogoś zgąskujemy, to on nie będzie mógł się ruszyć i calutkiego właśnie takiego STRV wydoimy. Teraz walka i jazda po UDESA. Szybko do prawej, nie wiem, czy zdążę. I niestety nie zdążyłem. Jeszcze chyba jakieś umiejętności zachowałem na tej secie, bo odznaka mistrzowska As Pancerny, top X na 10 tierach, moim zdaniem fantastyczny wynik, nie mogło być lepiej, lecimy dalej. Kolejna bitwa to lotnisko, losowanie z dziewiątkami. Moja decyzja, żeby pojechać na balkonik. Z tej pozycji będziemy mieć naprawdę sporo do zrobienia. Uważam, że zawsze jakiś przestrzał na środek się znajdzie, potem ewentualnie powrót na lewo. Nasz AMX w ogóle co robi? On chciał wjechać jakimś boostem, o którym nawet chyba sam nie wiem, albo on nie wie. Jest WTek. Mogę się wcelować w WTK. Pierwszy strzał mi wchodzi. Tu są piksele. Niestety to nie wchodzi. Tu już przestrzału dalej nie ma. Tygrys 1 tam, Tygrys 1 tu. Nasze czołgi lekkie przegrały na linii B. Przez cały czas czekałem z tymi czterema pociskami, bo sam nie wiedziałem, co będzie się dziać. Czy ktoś się na nas wychyli, czy przeciwnik podjedzie agresywniej. To na razie nasze T95 robi jakieś przełamanie, ale generalnie co chcę przekazać, to, że ten magazynek jest naprawdę przestarzały i w tym momencie w grze mamy takie czołgi jak Skoda T56, która oddaje dwie pestki jeszcze za 400, tam 40, 450, nie pamiętam dokładnie ile. Ma większą alfę, może od razu sobie przeładować po jednym strzale bez problemu, a tu ładujemy prawie minutę. Ta alfa jest też słaba. No i to nie jest dobry magazynek, żeby się jakoś fajnie odnajdywać. Wydaje mi się, że granie w tym momencie AMX-em 50-100 jest jeszcze trudniejsze niż to było kiedyś. Kiedyś taką setką wyjeżdżaliśmy sobie na ISA 3, mogliśmy nawet raz się odbić i nadal mieliśmy go w naszym magazynku. Teraz on weźmie wzmocnienie i już tak kolorowo nie jest, albo coś nam nie polosuje. Te czasy setki trochę, trochę mijają. No i znowu jest taka sytuacja, w której nie wiedziałem, czy ładować, czy nie ładować. Mam te trzy pociski, tak krążę, a wiadomo, że warto mieć cały pakiet amunicji. Jakimś cudem, naprawdę nie wiem jakim, udało mi się odbić ten strzał. Nie wiem, jak to się wydarzyło, ale teraz już na pewno przeładuję cały pakiet. Dobra, T29 wróciło, mamy te hapeki, więc wychylam. On może mnie zaświecić, muszę dobić tygrysa. Nie powinienem się bać teraz. Jeżeli decydujecie się na grę AMX-em 50-100, to musicie właśnie grać ultra ostrożnie, bo to HP bardzo i to bardzo się przydaje. No na każdym czołgu się przydaje, jeżeli chodzi o wymiany, ale w wypadku magazynków bez pancerza to jest wręcz rzecz obowiązkowa.
W ogóle zebrałem od RHM-a, prawie że zaraz zbiorę od WTK i zginę, a miałem full HP. Ten RHM jest tutaj. No i jeden pocisk nam został. Też jest niesamowite w tym czołgu, że tak mogłem sobie wyjechać i kilka czołgów naraz skończyć, bo 6 pocisków jest, ale jednak uważam, że krótsze takie magazynki jak właśnie przykładowo Maskoda albo TNH, inne takie pojazdy Progetto, które automatycznie się doładowywują, są o wiele lepsze w dzisiejszych czasach w WOcie. Dobra, ja mogę zebrać dla naszego Chariotera i tak nie przeładuję. Aha, nasz Charioter i tak to zebrał. No to może staranuję się po tego RHM-a. Dawaj na tarana, chodź. A, zginąłem jeszcze. Ja darzę ten czołg ogromnym sentymentem, zapomniałem o tym wspomnieć, bo rozegrałem na nim tysiące bitew w turniejach 1 na 1, 3 na 3 to w ogóle pojazd podstawowy na te rozgrywki, czy też nawet rozgrywki 7 na 7 e-sportowe, wszystkie opierały się na AMX-ie 50-100 na pewno, bardziej miejskich mapach. To był rewelacyjny czołg, który wprowadził rewolucję e-sportową, jeżeli można tak to nazwać, jak właśnie chodziły francuskie czołgi ciężkie. Nie wiem, co robi IS-6, podjeżdża pod kamień, albo go wyrzuciło nawet. Okej, nie udało się dobić. Muszę uważać na górkę, bo już tam czołgi mogły podjechać. Mamy dwie buraski. Obstawiam, że one będą fajnie spotować i mają zestaw pod spotowanie, jeżeli od razu pojechały do lasu i wiedzą, co robią, dlatego ja też przestawiam się bardziej pod las. Jest Progetto, celujemy się w niego, skupiamy to działo, oddajemy pewny strzał. Tam ktoś go chyba blokował z tyłu. Chcę już wydać cały swój magazynek, trochę nieskuteczne to niektóre strzały, rykoszet, no i ładujemy. 2 na 6 to nie był najlepszy magazynek, ale korzystając z wolnej okazji chciałem wam bardzo podziękować za 80 tysięcy subskrypcji na moim kanale. Oto lista ostatnich subskrybentów, jeżeli nie zostawiłeś tego suba, to polecam serdecznie kliknąć ten przycisk, a ja właśnie przeładowałem swój magazynek i spróbuję znowu przebić Progetto, nie wiem, czy mi się to uda. Nie trafiono w pancerz, niby Progetto zostało znerfione, ale nadal powoduje duże frustracje, jeżeli strzelamy do niego. Znowu ta sytuacja, w której mam 3 pociski i nie wiem dokładnie, czy ładować, czy nie ładować. Z racji tego, że to jest Prochorówka i tu czasami kogoś widzimy, czasami ktoś się schowa, no to na razie przytrzymam te pociski, wceluję się w górkę, bo tam jakiś pojazd ciężki ma spota, może uda mi się go obić. Jeżeli będzie się wychylać, T3 dwójka to jest... Mamy T3 dwójkę bokiem, pierwszy strzał wchodzi, drugi nie przebito pancerza, ale tu jest jeszcze bardziej bokiem i to weszło z gąską. Rewelacja, Pantera może go dobić, ładujemy. Oho, albo Borsig RHM. Pudło.
Jest trafienie z przebiciem. Kolejna pestka wchodzi. Nie trafiono w pancerz, nie wiem jakim cudem, to chyba też nie weszło. No muszę oddać ten strzał na ślepo, który nie wiadomo czy wejdzie czy nie. Ładujemy znowu. O, RHM znowu wjeżdża na pozycję, dostał spota. Nic tylko go skończyć. Dobra, udało się. Bardzo możliwe, że jeden strzał na ślepo nam siadł. Obiekt 140 wjechał do tego dołu. Mam 5 pocisków. Czy ktoś nam coś tu pokaże? Borsig raczej wątpię. T32 gdzie tam się wychyla. Ta prawa strona, ona nie ma tam chyba żadnych pojazdów. Tak mi się wydaje, bo nasz czołg ciężki zjechał w dół. To fajnym zagraniem będzie właśnie przejechanie za tory i przykładowo spompowanie tego 60 TP, ale jest jakiś metr, na którego można się pewnie wcelować. Dobra, podczas przejazdu jeszcze pokazało się ocho, którego nie trafiam. Trafiam raz. Mam 3 pociski, wolałbym oddać je w tym momencie w 60 TP. AMX 50 100 to nie jest kompletnie dobry czołg, żeby wychylać się na wieżę, ale chciałbym wyładować swoje pociski jeszcze w kogoś, kogo mogę. I teraz wrzucić reload przyciskiem C, jeżeli ktoś nie wie. Przeładować sobie, te bariery, te tory mnie zasłoniły i potem tył 60 TP rozwalić z tej pozycji. 60 TP bardzo inteligentnie próbuje uciekać ze środka, ale my nie powinniśmy mu na to pozwolić, czyli zaświecimy go, albo go nie zaświecimy, sami dostaniemy spota. To już jest problem, bo 60 TP gdy się cofnie, to nie wiem, czy Pantera będzie go w stanie mogła wyciągnąć. Spróbuję jakoś tak się wychylić, ale no 60 TP może być w krzakach. Znowu dostałem spota. Cały mój plan teraz nie jest możliwy do zrealizowania, bo nie ma spota na 60 TP i wszystkie czołgi w lesie są na mnie wcelowane. I muszę teraz czekać. Pokazuje się 60 TP w tym momencie. Muszę go zgąskować. Mam nadzieję, że nie zdążył. No i dostaliśmy za 800. Ale dobra, w tym momencie ze środka to on musi zginąć. Nie ma innej opcji. Będziemy go spotować na 50 metrów. Podjedziemy sobie tutaj. Na nas nie ma szans, że on się wychyli. Jeżeli tak, to na pewno zginie od tego niszczyciela. Tutaj może grać na wieżę. Nie ma artylerii, która mogłaby go potencjalnie wyciągnąć. Ale nie ma też on drogi ucieczki. Próbuję uciekać z tych 50 metrów. Zobaczcie na ten licznik, ale ja muszę delikatnie go gonić, cały czas utrzymywać ten dystans, żeby go spotować, bo wierzę, że prędzej czy później moje czołgi ze środka go wyciągną. Zobaczcie, już w końcu dostaję. Ja też nie mogę za bardzo, za mocno się wychylić, żeby nie zginąć.
Ile to 60 TP odbiło, to aż z ciekawości sprawdzę po bitwie, ale w końcu znowu dostaję, już jest. No i w końcu 60 TP nie ma. Poczekałem 10 sekund i teraz co jest najważniejsze w moim zagraniu, to to, że zjeżdżam rozpędzony do tego dołu. Nie stoję na torach, nie wychylam się i chcę przelać się na drugą stronę. Setka jakoś bardzo... Może jednak nie powinienem, te czołgi były na mnie wcelowane, powinienem poczekać i grać za tymi wagonami, aż coś się zaświeci i tak dalej, ale też była spora szansa, żeby zginął, a chciałem zjechać w dół, żeby korzystać z krzaków i strzelać z tych krzaków może bez spota. Nie analizowałem tego, ile miałem uszkodzeń na ślepo, ale chyba coś tam się trafiło na pewno. 1222 bazowego expa. Zobaczmy też na odbity damage na 60 TP. A, 2007, nie, 7800. Więc ta liczba robi wrażenie. Raport szczegółowy tak się prezentuje. To był AMX 50 100. Uważam, że jest jeszcze trudniejszy niż wcześniej do gry w tym momencie. Trzeba grać ultra defensywnie, ostrożnie, pomagać, być takim wsparciem. Warto grać w Plutonie z jakimiś czołgami ciężkimi. I to tyle ode mnie. Trzymajcie się. To elo.